Jezu, kocham Cię tak nawet bardzo. Kocham Cię 24 godziny na dobę, nawet kiedy budzę się w nocy, moja pierwsza myśl to Ty. Kiedy jem, myślę o Tobie, gram w tenisa. Ty jesteś w moich myślach. Moja miłość do Ciebie jest we krwi, moje ciało boli mnie z miłości. Ale nie mogę pojąć, jak Ty możesz wypoczywać albo znaleźć swoje niebo we mnie. Kim ja jestem? Ziarenkiem piasku. Jestem nieznośna, a kiedy mówisz mi to, czuję się jeszcze gorzej. Jestem zawstydzona w Twojej obecności. Wszystko, co powiedziałaś, to prawda, ale ja Cię kocham i znajduję rzeczywiście wypoczynek w Tobie. Nasyciłem Twoje serce moją krwią i umieściłem je w moim sercu. Oczyściłem je i dałem mu mój pokój i miłość, umiłowana. Vassulo, ja, który przyszedłem do Ciebie, zawsze pragnąłem Twojej miłości. Teraz odniosłem zwycięstwo. Jesteś moją radością. Kochaj mnie bez zastrzeżeń, wynagradzając za tych, którzy zapominają o mnie, jedynie powiększają moje rany. Kochaj mnie, Vassulo, lecząc moje umiłowane dusze. Bądź moim niebem.